Wiedziałem, że tak będzie jak na pierwszej moleście. Osiedlowe akcje wkrótce u ciebie w mieście. Kochana Polsko, dzięki za mądrość. Jest jedna rzecz i szczerze wierzę, że damy radę. Pada warszawski deszcz, ja jadę dalej. Jak podróżować po mieście, autobusy, tramwaje. Stare miasto, zaraz bankowy przystanek. Przy błękitnym wieżowcu kilku hip-hopowców. Blanty mamy browców parę. Zapomnieliście, czy jeszcze pamiętacie? Nie ma nic z Afriko, nie ma nic na starcie. Jeśli nie otworzysz zasów, nie ma whisky do ananasów. Nie mam nic w kieszeniach, jakby pytał mnie polisman. Jak za małolatkich lat gram do ostatniego gwizdka. Na pięć, na pięć, adaptery i mic. Ja nie potrzebuję zdjęć, żeby pamiętać jak.